Ciągle na TikToku pojawiają mi się filmiki z pistacjowym ciastem z Biedronki, więc co, oczywiście nie wytrzymałam, poszłam, kupiłam, więc je dzisiaj przetestujemy. Mam już przygotowaną maczę oczywiście do tego, więc co, próbujemy, czy rzeczywiście jest takie dobre. Dobra, otworzyłam. Uwaga. Miałam to w lodówce, ale to chyba nie był dobry pomysł, bo nie mogę teraz tego dziobnąć, ale próbujmy. Czy mam być szczera? Takie sobie. To u góry jest twardawe, lekko chrupkie i tutaj widać kawałki mamy tego ciasta, filo to się chyba nazywa, nie jestem pewna, ale tutaj jest sam krem, nie ma w ogóle tego ciasta. Ogólnie w smaku dobre, ale oczekiwałam czegoś chyba innego. Jeśli chodzi o moją ocenę, no to takie 6 na 10 bym może dała. Oczekiwałam czegoś innego, bardziej, że właśnie w kremie będzie ta chrupka fajna, jak w czekoladzie, ale tak samo sobie w smaku jest dobre. Jednak taki mały kawałek kosztuje 14 zł. Ale to jest taka malutka kosteczka tak naprawdę. Nie ma go tutaj za dużo, więc naprawdę spora cena. Czy właśnie za tą cenę się opłaca? Myślę, że jednak tak nie do końca.